Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry Farming Simulator piętnaście. W dzisiejszym odcinku rozpoczniemy sobie sianokosy, ale zanim to, to ja w ogóle muszę sobie kupić e, kosiarkę, bo nie mam żadnej kosiarki, sprzedałem, kiedy chciałem kupić sobie sieczkarnię, no i zostałem bez kosiarki. E, sprzedam właśnie ten pług, gdyż e, kupię sobie nie, za jakiś czas lepszy, znaczy nie jest mi zbytnio ten pług potrzebny, za jakiś czas sobie pewnie kupię lepszy. E, sprzedam również tą zgrabiarkę marki Kuhn i kupię sobie większą i sprzedam tą przyczepę na belę, gdyż używałem jej tylko raz i raczej nie zapowiada się, bym jej, żeby, nie zapowiada się, żebym jej używał w najbliższym czasie, więc je właśnie sprzedamy po kolei, każdą z osobna. No i teraz, znaczy, bo gdybym tego nie sprzedał, to by mi nie starczyło pieniędzy na to, co chcę kupić, czyli na kosiarki, o właśnie te marki Kuhn oraz zgrabiarkę marki Pottinger. Kupujemy, kupujemy. Bierzemy właśnie Deutz-Fahra, podczepiamy i jedziemy z nimi na pole. Dokładnie mówiąc na pole numer dwadzieścia osiem. Miałem właśnie w planach kupić pole numer... E, które? Czekajcie, numer trzydzieści trzy, ale na razie się rozmyśliłem. E, Jednak póki co starczy mi właśnie pole numer dwadzieścia osiem. Tam też się kupi w przyszłości co najwyżej. A zgrabiarkę sobie na farmę wezmę, bo jest mi tam... Nie chce mi się po nią po prostu jechać. Później. Tu jest moje pole właśnie. Rozłóżmy sobie kosiarki. Te są właśnie dość szerokie, one chyba ponad dziewięć metrów szerokości roboczej mia-, mają, więc y, te koszenie powinno pójść szybko i sprawnie. Tym bardziej, że pole również nie jest jakoś specjalnie duże. Ale tyle, co na tym polu będzie bel, to powinno mi wystarczyć. Tutaj już stoi Lamborghini z przetrząsarką. Też się przyda w tym odcinku. Bo najpierw sobie właśnie skoszę, a później przetrząsnę.
No i okej, to był fajny tydzień właśnie w świecie Farming Simulatora, bo wyszedł dodatek Gold z nowymi maszynami oraz nową mapką. Zrobiłem już prezentację i taką małą recenzję tego dodatku. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to link właśnie do niej znajdziecie w opisie do filmiku. Ale jeszcze wrzucę sporo materiałów właśnie z maszynami z tego dodatku oraz na mapce z tego dodatku, więc o to się nie martwcie. Ten dodatek będzie często na moim kanale. I niestety doszliśmy do takiego momentu, że czas się zastanowić, co z serią pierwszą. Tak, słuchajcie, bo właśnie wyszedł ten dodatek, yy, naszej serii drugiej w ogóle nie będę ruszać, ona zostaje tak jak była. No ale skoro wyszedł ten dodatek, nowa mapka, maszyny co prawda nowe, ale są słabsze niż te, co ja już mam na serii pierwszej, więc e, pewne możliwości się same wykluczają. Ale właśnie ta nowa mapka, słuchajcie, jest dla mnie kusząca. Teoretycznie mógłbym zrobić trzecią serię z Farming Simulatora, chociaż w sumie nie wiem, czy ja bym miał czas ją nagrywać. E, jakby ona wyglądała? Coś, że po prostu trzecia seria to by była, że zaczynam na mapie właśnie Sosnówka ze słabymi maszynami, tak jak są na początku, no i tak jak w serii pierwszej zdobywam kasę na nowe i tak dalej. I tak by to wyglądało, ale jest też inna opcja, czyli taka, że przeniosę, po prostu się przeniosę z mapy Bjornholm na mapę Sosnówka. Ze wszystkimi maszynami, które mam na tym save'ie. Tam po prostu sobie dodam kasy, wszystkie je kupię, później zabiorę kasę i będziemy kontynuować rozgrywkę. No ale wtedy było byłoby troszeczkę do dupy, bo jak już mówiłem, wszystkie maszyny, co tutaj mam, są lepsze niż te, które zostały dodane w dodatku. Czyli tamtymi maszynami bym się w ogóle nie pobawił. I słuchajcie, jeszcze nie wiem jak zrobię. Chyba że zrobię e, zupełnie oddzielną taką mini serię z maszynami e, z dodatku Gold właśnie, czyli tam będzie kilka, może kilkanaście gameplay tylko i wyłącznie e, na maszynach z dodatku Gold, z prezentacją praktycznie każdej maszyny, z każdą pracą polową, którą przy pomocy tamtych maszyn da się wykonać. I tak by to wtedy wyglądało, a seria pierwsza dalej toczyłaby się na mapie Bjornholm. No ale mówię, to jest kurczę trudna decyzja jednak. I chciałbym, żebyście mi w komentarzach podpowiedzieli, co mam zrobić. Jeszcze właśnie teraz nie podejmę tej decyzji, zrobię, myślę, w przyszłości filmik, w którym, przed, w którym yy, przeprowadzę tak jakby ankietę. Po prostu ankieta będzie w opisie do filmiku. I wtedy podam wam wszystkie możliwości, jakie są i będziecie głosować, ale to jeszcze nie teraz, bo się na dobre nie zastanowiłem.
Piszcie właśnie w komentarzach, jak byście chcieli, żeby to wyglądało. No jednak nie wiem, czy mi się chce porzucać Bjornholm. No ale się zobaczy, jeszcze się zobaczy. Mówię, trudna decyzja. W Farming Simulatorze trzynaście na początku yy, nagrywałem na mapce O G M, ona się chyba nazywała, czyli na przerobionej oryginalnej mapce Hangerstedt, bo na tej mapce O G M wszystkie krowy, owce i biogazownia były po prostu blisko farmy, a tak poza tym to była taka sama mapka jak ta oryginalna. A kiedy wyszło D L C y, Titanium, dodatek Titanium z nową mapką Westbridge Hills, to po prostu się na nią przeniosłem, ale wtedy miałem dość słabe maszyny, a te z dodatku Titanium były mocne i dzięki temu mogłem je kupić w przyszłości. A teraz już mam dość mocne i duże maszyny, a te właśnie z dodatku Gold są słabsze niż te, co ja mam teraz, więc no nie wiem, słuchajcie, jak to zrobić. Jeszcze się muszę troszeczkę zastanowić, ale na razie y, seria pierwsza będzie na mapce Bjornholm prawdopodobnie. Seria druga była, jest i będzie nietknięta. Najprawdopodobniej zrobię na razie y, kilka, kilkanaście filmików z samego dodatku Gold z samymi maszynami. A później się pomyśli właśnie, co by zrobić z serią pierwszą. Na razie zrobię taką, prawdopodobnie zrobię taką mini serię trzecią. Mini właśnie w sensie, że to będzie kilka, właśnie kilkanaście gameplay. A później się jeszcze wymyśli. Dobra, tu już jest ok zrobione, skoszone, picuś, glancuś. To bierzemy przetrząsacz i o kurde, kolizja. No masz, jedź. Jak się kiedyś zdenerwuję, to ja ten ruch uliczny wyłączę. Ale na razie jeszcze dam im szansę, niech sobie jeżdżą. Też szkoda, że właśnie te sianokosy zlały się z sianokosami w serii drugiej. Ja tak czasami nie lubię właśnie tych czynności w serii drugiej robić w tym samym czasie, co robię w serii pierwszej, bo może być to nudne. No ale i tak już poprzekładałem. Właśnie sianokosy w serii pierwszej planowałem od dawna, a sianokosy w serii drugiej i tak przekładałem właśnie W serii pierwszej właściwie też przełożyłem tym, że nie, nie chciałem jeszcze zajmować się szklarniami, to właśnie zrobiłem to w poprzednim odcinku, żeby nie było sianokosu praktycznie równocześnie z serią drugą. Nasi i tak są prawie jedno, równo, nasi w serii drugiej ja już kończę te sianokosy, tutaj dopiero zaczynam, ale właśnie przełożyłem troszeczkę tymi szklarniami. W serii drugiej miałem wykopki ziemniaków robić, no ale przełożyłem je właśnie z racji tego, że w serii pierwszej niedawno co było, niedawno co zajmowałem się ziemniakami i tak staram się nie robić tych samych czynności w serii pierwszej w danym tygodniu, co robię w serii drugiej, no ale jednak czasami niestety się to wszystko ze sobą zlewa, że i tu jest, tu są sianokosy, tu są sianokosy, ale staram się tak nie robić, no czasami niestety tak wyjdzie. No ale to jest wiadomo, tu sianokosy, tu sianokosy, no jedna czynność, no nie do końca, tu jest zupełnie inna mapka, zupełnie inne maszyny. Na serii drugiej możemy zobaczyć, jak wyglądają sianokosy przy użyciu takich starszych maszyn, takich mniej zaawansowanych, mniej wydajnych. Natomiast w serii drugiej, dla kon-, w serii pierwszej, przepraszam, dla kontrastu mamy nowoczesne maszyny, e, takie drogie, dość, dość wydajne właśnie, duża szerokość robocza, więc to wszystko idzie szybko i to jest właśnie taki kontrast, jak to idzie w serii pierwszej, jak to idzie w serii drugiej. I co ja tutaj będę robić w przyszłości, też już zaczynam myśleć. To jest tak, że czasami mam już taki plan, co będę robić, daną czynność, a później jakoś tak wylatuje mi z głowy po tygodniu yy, i <laughs> zapominam jej. Szklarniami już się zająłem, w lesie byłem niedawno, no dość niedawno. Teraz sianokosy, które jeszcze będą przez odcinek lub dwa. A co później? Może żniwa? W sumie dawno nie było. Kiszonki do biogazowni na pewno nie będę robić, bo niedawno robiłem. A, karmienie krów trzeba zrobić. No właśnie, bo one nic już chyba nie mają. Ani paszy nie mają. Słomy albo nie mają, albo ledwo co. Więc na pewno też niedługo się zajmę krowami. No właśnie, żeby nie zapomnieć.
No i dobra, ostatni przejazd. Zastanawiam się, czy owinąć parę bel. Hmm, to zależy, ile ich będzie, jeszcze się zobaczy. Na się kiszonkę mam, więc... No ale w sumie może dla urozmaicenia się troszeczkę owinie. Ale to na pewno nie w tym odcinku. Dobra, jadę to odstawić. Nic nie jedzie, mogę jechać. Czasami jakiś samochód się napatoczy i wjadę prosto w niego. On, jak, on jest normalnie jakby ważył tysiąc ton, no nie ruszysz go z miejsca. Takie to nierealistyczne trochę. No ale trudno się mówi. Może w siedemnastce to będzie lepiej zrobione. Gdzie by to postawić? A tam niech obok kosiarek stoi. No, tu powinno być dobrze. Okej, tak więc z tym gameplay to już wszystko. W następnym zajmę się zgrabianiem trawy oraz jej prasowaniem. I wtedy sianokosy, no się później oczywiście zbiorę bele, może je jeszcze owinę folią i sianokosy się skończą. Tak więc dzięki za oglądanie, jeżeli wam się podobało, to oczywiście łapka w górę i widzimy się w następnym gameplayu z gry Farming Simulator piętnaście. Cześć!